Składach. Jedna to może być wizja tego, żeby zespół się zgrywał i nie chce zbyt wielu roszad trener Jacek przeprowadzać w wyjściowej jedenastce. Natomiast drugie, uwaga, bo Sanyang w polu karnym. Sanyang! Pierwsza groźna akcja dla Tyszan, był na spalonym.
Spalony, spalony.
Pomocnicy przede wszystkim, czyli Maciej Żurawski, ograny przecież w Ekstraklasie, i Michał Kopczyński, który na swoim koncie ma występy w Legii Warszawa, a także w Lidze Mistrzów. Uwaga, bo otwiera się prawa strona. Sanyang przegrywała Warta w tym fragmencie meczu. Zresztą nawet ten drugi gol dla rywali i dla Niecieczy, i dla drużyny Wisły Płock padł w tym samym momencie.
Wizytował stadion. Rzeczywiście ta konsekwencja w tym, żeby było nieco lepiej, nie zawsze, ale to
Michalski zmienił strony, Michalski zablokowany przez Wiktora Żytka. Piłkę to daje szansę na kontratak, a w liczbie pięciu piłkarzy wyprowadzają go Tyszanie. Może być groźnie. Daniel Rumin 1 na 1 z Budnickim. Rumin przy piłce, Rumin płasko, uwaga, nie ma gola! Aska nieudana sztuczka Bartosza Śpiączki. Nie wiem, czy nie wracał tam ze spalonego Śpiączka, ale gramy dalej. Może ten błąd Tyszan będzie wodą na młyn dla Macieja Firleja. Firlej odbija dosyć nieoczekiwanie pania z Puszczy Niepołomice. Kolejna strata w środku boiska. Erthaler do Sanyanga. Sanyang gdzieś sam pogubił się w tym dryblingu. Za wiele pomysłów na rozwiązanie tej akcji miał Sanyang. Teraz dośrodkowanie. Nim młodzieżowy reprezentant Polski Marcel Błachewicz na zamknięcie akcji. Daniel Rumin przymierzał się do strzału z pierwszej piłki, jednak koniec końców przyjął.
bardziej nerwowo Warta.
Sanyang, jeszcze jedna centra! Tu miało się to zmienić. To miał być ten mecz, w którym Tyszanie sięgnął po pierwsze w tym sezonie zwycięstwo. No.
Zawodnik Tychów.
Erthaler w pole karne, znów przechodzi piłka gości i trafiają gospodarze. Wiktor Żytek odnalazł się w szesnastce. 1-0 GKS.
Bardzo pasywna Warta po stałym fragmencie. Najpierw zastanawiałeś się, czy Rumin dobrze robi, że przyjmuje. Kompletnie nieatakowany. Tutaj bliźniacza akcja. Warta prosiła się o kłopoty i te kłopoty dostała. Bardzo pasywna Warta w ustawieniu strefą. To z jednej strony daje pewne poczucie, że jest nas dużo w polu karnym. Zobaczmy, jaki to jest atak na piłkę. No tak bronić po prostu nie można bez względu na ustawienie. Najpierw pomyłka, a teraz doskok do strzelca bramki Żytka, który, no spójrzmy na statystyki defensywnego pomocnika. To jest zawsze wartość dodana. Świetne zachowanie wcześniej w meczu z Miedzią asysta. Teraz jeszcze Wiktor dokłada bramkę.
Spowolnił tę akcję.
Zawodnik Warty sprowadzony z Zagłębia Lubin, Gąska, Waluś, Waluś! Przedstawiony po lewej stronie Daniel Rumin, nie ma faulu. Traci piłkę Rumin, dośrodkowuje Gąska, Adamski! Kiełb, no zawodnik, którego kibicom Warty przedstawiać absolutnie nie trzeba. Teraz trzeba wracać, mam na myśli gości Sanyang.
Po stronie gości w końcu zebrana druga piłka. Po stronie Warty i decyzja o strzale. Ciąg dalszy.
I szansa dla GKS-u. No też takie dość twarde spadkowicz z Ekstraklasy ma wejście w te rozgrywki, bo bardzo dobrze dysponowany Bruk-Bet. Może o tym za chwileczkę. Adamski wziął sprawę w swoje ręce. Ruszył tam na lewe skrzydło. No, Połap. Kubik. Może i on zacznie robić tutaj różnicę. Połap, niezła centra! Frunął Bartosz Śpiączka. Zobaczył Budnicki, teraz już ma dwie w trzech kolejkach. Błachewicz. Błachewicz!
Lepszy zawodnik Warty Poznań.
Tkaczuk, jest strzał głową Adamskiego. Powstrzymany jednak przez Połapa Sarbinowski. Udaje się dośrodkować. Skacze Firlej, strzela. Jakub Kiełb zablokowany, Adamski jako skrzydłowy zewnętrzną częścią stopy na głowę do Macieja Firleja, który w 90. minucie wyrównuje 1-1 w Tychach.
Niesamowite, pierwsze dobre dośrodkowanie Warty w tym meczu. Firlej dostał to, co bardzo lubi, w pole karne. Ciężko się dziwić, bo mówiliśmy o tym, jeśli Tyszanie zrobią krzywdę sobie, no to będzie to zespół, który niestety nie wyciąga wniosków. Oddana inicjatywa, przepiękne, mięciutkie dośrodkowanie. Nie do końca wiem, co robiła ta czwórka ludzi w świetle bramki. Firlej to lubi, Firlej to ma, Firlej to potrafi, ale trzeba w ten sposób tego napastnika obsłużyć. To nie jest człowiek, który wygra ci walkę biegową po podaniu prostopadłym. Adamski się napracował. Warto wykorzystać taki duet.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.